Witamy Was serdecznie, kochani. Dzisiaj w Gliwicach trzeciego maja, piątek, przed godziną jedenastą. I jaki dzisiaj dzień?
Moja komunia.
Komunia Święta Zosi. Zapraszamy Was na vloga. Mama, tata, Zosia, nasza cała rodzina.
Tata.
I w tej chwili wyjeżdżamy do kościoła na mszę, więc zapraszamy Was. Fantastycznie, że to kręcimy, bo będziemy mieli niezapomnianą pamiątkę, prawda, kochani?
Tak.
Więc jedziemy do kościoła i później się już widzimy po mszy. Jedziemy w piękne miejsce na rodzinną imprezę. To zapraszamy na nowego komunijnego vloga. My już po, czekamy na Zosię, aż wyjdzie z kościoła.
Just me, lose just me, just me. All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Nasze przyjęcie komunijne trwa. Zosi z nami nie ma, ponieważ tuż naprzeciwko restauracji a jest taki kompleks cudowny dla dzieci, jest mini zoo, park linowy, a więc Zosia ze swoimi gośćmi poszła się pobawić. Pogoda naprawdę nam dopisała, jest chyba, nie, ile było dzisiaj, dwadzieścia pięć stopni?
No, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć stopni, słoneczko.
Słoneczko teraz, takie delikatne chmurki.
Taka pogoda na komunię wymarzona, nie?
Idealnie.
Było cudownie. E, przed nami jeszcze miły wieczór, e, jeszcze ciepła kolacja. To jesteśmy już tak najedzeni, no bo jedzenie po prostu obłęd. Zresztą jak zawsze, jak tu bywamy. Jest naprawdę cudownie. Więc jak się pogoda udała, to dziecko szczęśliwe. Najważniejsze, że Zosia szczęśliwa, bo to jej dzień.
Mhm.
Jest naprawdę super. Jeszcze Wam nagram outfit of the day. Ma-, mamy na dzień komunii. Beżowe szpilki ubrałam. Mam taką super, e, przewiew-, przewiewną sukienkę. Ona jest z Reserved. Mimo że w kościele było bardzo gorąco i przed kościołem, to naprawdę jest taka przewiewna, luźna. Także to jest Reserved. Takie o szpileczki. Także mama gotowa. <laughs> Czesała się sama mama. <laughs> Malowała sama. E, także ten.
Zosia miała tylko fryzjerkę, tak?
Tak, Zosia miała fryzjerkę, ma piękną fryzurę, e, więc z tego miejsca bardzo dziękujemy, ale to z Zosią już podziękujemy, jak Zosia się zjawi, to ją tak pięknie dzisiaj na jej dzień, e, uczesał. Tata co? Tata się pokazuje?
Biała koszula.
Biała koszula, <laughs> granatowe spodnie.
Tak.
Nic ciekawego. Także szkoda, że to tak wszystko leci.
I wielki dzień Zosi do, dobiega końca. Także długo posiedzieliśmy, bo już jest po dwudziestej. E, jest i tata, i jest nasza Zosia.
Komunistka.
Jest już tak wymęczona, że masakra, tak? E, więc dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszego vloga. Dziękujemy, że spędziliście ten dzień z nami, no i z Zosieńką. <laughs> I bardzo Wam polecamy e, restaurację Pod Platanami. E, to są Wilkowice koło Zbrosławic, województwo śląskie. Przepiękne miejsce, cudowne jedzenie, fantastyczny menadżer, prawda?
Tak.
Panie kelnerki. A ja bym musiała tu wszystkim podziękować. <laughs> Ale e, fryzjerce Zosi, czyli Karince, Karinka, pozdrawiamy Cię, bardzo dziękujemy za piękne włosy Zosi z rana. No i całej rodzinie, że byliście w tym dniu. Tak, Zosiu? Że byliście z nami i ten dzień był dla Zosi super, tak? <laughs> To my się już żegnamy, jedziemy do domu odpoczywać. I co, do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!